To jest safe, ja? Żeby dźwięku. Czekaj. No już tak się lampy świeciły, no to odjebał fest. Byłoby proste. I co? I teraz pociąg przejedzie? Nie mów, że pociąg przejedzie albo coś. O, zamienił się czy wsteczny. Czekaj, wychodzi z kabiny. O kurwa, nie mów, że się roz... Co kurwa robi? O kurwa, nie, nie, co? Ja pierdolę. Nie no, co za ciemnota, nie? Jasny chuj. W stresie ludzie dziwne rzeczy robią. Kurwa, w jakim stresie? No przejechał, lampy się świecą, jak już przecież one dużo wcześniej zaczęły pstrykają. Kurwa, no. No przecież to już jak wjechał na tym, no to przecież wiadomo. Na sygnalizatorze. No już mógł wycofać, jak rozjebał szlaban. Może znaczy no pytanie, czy by zdążył. No tutaj mu szajba odjebała. Na chuj rozpierdala jeden szlaban, żeby przed drugim już stanąć, ty. No tak, no już było rozjebać drugi. Rozjebał jeden, to już było drugi rozjebać. O ja pierdolę. Coś ty zrobił, chłopie. O skurwesyn. A co jeżeli chodzi o tych konduktorów? Panika? Pa kurwa, panika. No ja rozumiem, że panika, ale kurwa, no jest sygnalizator, szlabany się opuszczają. No, przy... Szlabany się zazwyczaj opuszczają, nie wiem, czy tam jest jakiś timer, ale w chuj później, nawet po sygnalizatorze. No widzisz sygnalizator, już nie wjeżdżasz, kurna. Ale tak, jak już rozjebał ten szlaban, to już lepiej rozjebać drugi, przejechać, a nie żeby ci pociąg rozpierdolić i jeszcze furę i wszystko. A że debil to inna bajka, no jo. Kilka rannych i kilka milionów strat. Ja pierdolę. To se chłop właśnie życie przejebał. Chłop przegrał właśnie życie. Zrobił tab tabryry. Podobno dwanaście milionów strat. Jezus Maria. Nie, odjebało mu. A to Polak? Jasny chuj, nie no, przecież to jest... Nie, to jest hit. O chuj. No, chłop nie ma najlepszego dnia i chyba już życia w sumie nawet. Ja pierdolę, ja nie wiedział, ja nie chciał. Dajże spokój.